Cześć, ostatnio udostępniłem Wam kod na trzydziestoprocentowy rabat dla trzystu sprawdzeń historii auto po numerze V I N na AutoDNA i wyczerpaliście całą pulę w zaledwie parę godzin. Załatwiłem więc dla Was kolejny kod, tym razem aż czterdzieści procent rabatu, a pula numerów V I N to aż trzysta pięćdziesiąt sztuk. Rabat działa na cały koszyk, niezależnie od jego wartości, dla jednego oczywiście numeru V I N. W raporcie znajdziecie informacje o przebiegu samochodu, o jego standardowym wyposażeniu, o ewentualnych wypadkach, kradzieżach, o tym wszystkim, co warto wiedzieć przed zakupem samochodu. Pamiętajcie tylko, że kod działa tylko z linku, który znajdziecie w opisie do tego filmu. Powodzenia. Cześć! Kiedy ktoś zgłasza do mnie samochód, który ma własny fanpage na Facebooku, to zwykle zapowiada ciekawą opowieść. Czy tak będzie tym razem? Zapraszam do obejrzenia testu Forda Mondeo. I od razu powiem, M K cztery już w tych testach była w zeszłym roku, ale wtedy samochód został wybrany i kupiony w efekcie kalkulacji. Tym razem chodzi bardziej o emocje, bo do czynienia mamy z najmocniejszą wersją silnikową. Zapraszam.
Cześć, mam na imię Damian, przyjechałem z Sosnowca. Chciałbym Wam dzisiaj przedstawić mój samochód, jakim jest Ford Mondeo M K cztery w wersji Titanium S z silnikiem dwa i pół turbo o mocy dwieście dwadzieścia koni, trzysta dwadzieścia niutonometrów. Dlaczego Ford Mondeo M K cztery? Ponieważ przekonałem się do tej marki. Wcześniej był Focus S T M K dwa, troszkę przerobiony mocowo, również wizualnie. No ale musiałem się zdecydować na M K cztery ze względu na powiększenie się rodziny. No jak widzimy, auto jest dość spore. Chodziło mi o duży bagażnik, pojemność, żeby z tyłu też było dość sporo miejsca.
Powiedziałeś, że musiałeś się zdecydować na M K cztery. Czy to oznacza, że marka była z góry ustalona, że musiał być Ford, czyli pozostało tylko wybrać model?
Nie, jeszcze rozważaliśmy z żoną nad Alfą sto pięćdziesiąt dziewięć oraz Laguną Trójką, ale kiedy zobaczyliśmy Mondeo M K cztery właśnie w tej wersji Titanium S, od razu stwierdziliśmy, że jednak Mondeo, ponieważ no, bardzo nam się spodobał.
No jest on troszkę stylistycznie inaczej wygląda, ma inne zderzaki, ten grill z plastrem miodu, środek tak samo jest całkiem, całkiem inaczej wyposażony, siedzenia z Alcantara z półskórą, z obszyciami czerwonymi. No od razu to robi duże wrażenie i nie jest to takie zwykłe, zwykłe Mondeo. Auto zakupiłem niespełna rok temu, dokładnie w marcu minie, minie rok. Miał on przebieg z niecałe sto dziewięćdziesiąt tysięcy. Obecnie ma niecałe dwieście trzy tysiące przebiegu. Cenowo za taki, za, może za zwykłe Mondeo mniej więcej trzeba dać w granicach od dwudziestu dwóch do dwudziestu sześciu tysięcy. No do takiej wersji Titanium S trzeba troszeczkę dołożyć. Mniej więcej te pięć sześć tysięcy. Nie żałuję na dzień dzisiejszy, że, że podjąłem taką decyzję, że właśnie Ford Mondeo M K cztery. Auto przy zakupie było kompletną serią wizualną. Ja zaraz po zakupie zacząłem stylistycznie robić ten samochód. Pomalowałem listwę, bo ona jest w chromie standardowo. Ten plaster miodu, czyli właśnie ten grill oraz ten dolny, bo one są w takim czarnym, ale w takim macie. Fajnie to wygląda, jak, jak, jak jest to w połysku. Te ramki halogenów również były srebrne, tak jak, tak jak to. Zostały też pomalowane na, na czarno. Szyby zostały przyciemnione oraz lampy przód-tył. Został zmieniony wydech. Jest zrobiony dwa i pół cala dekat oraz tłumiki końcowe na, na, na zamówienie. Oprócz tego jeszcze okleiłem listwy, one seryjnie są chromowe. Ja je, tak jak widać, zrobiłem na czarny połysk. Dodałem lotkę klapy tylniej. No, auto się dużo, dużo lepiej z tym prezentuje. Ta lotka dodaje takiej troszeczkę agresywności. No i tak jak wspomniałem, tłumiki końcowe, dwie końcówki setki. No dość fajnie to wygląda przy tym właśnie dyf-, dyfuzorze.
Niestety, ale auto z tego roku, a Ford nie dał teleskopów, więc to jest minus. <laughs> Silnik, tak jak mówiłem wcześniej, dwa i pół turbo benzyna. Jest to silnik konstrukcji Volvo. Bardzo dobry silnik, ma dobrą, dobrą opinię. Pięciocylindrowy, dwieście dwadzieścia koni, trzysta dwadzieścia niutonometrów, tak jak wspomniałem wcześniej. Mam to potwierdzone wykresem z hamowni. Wyszło dokładnie dwieście siedemnaście i pół konia, trzysta trzydzieści pięć niutonometrów, czyli zadowalający wynik, bo silniki seryjne nieraz nie lubią trzymać akurat te, tej seryjnej mocy. Nieraz się zdarza nawet, że poniżej dwustu koni y, mają na, na hamowni, więc tutaj naprawdę wyszła y, zdrowa, zdrowa seria. Założony gaz.
Przez poprzedniego właściciela czy przez Ciebie?
Nie, ja założyłem gaz zaraz po zakupie. W sumie no tak półtora miesiącu, półtora miesiąca czekałem na termin. Spalanie w granicach piętnastu litrów gazu, czyli moim zdaniem bardzo dobry wynik jak na tak ciężkie i duże auto i na taką moc, no to jest to oszczędny, oszczędny samochód.
Pozwolę sobie zrobić małą kalkulację. Rok temu kupiłeś samochód, miał sto dziewięćdziesiąt, teraz ma dwieście trzy. Zrobiłeś w ciągu roku trzynaście tysięcy złotych. Czy ta instalacja szybko Ci się zwróci? Bo nie robisz wielkich przebiegów, prawda?
Mm, Instalacja już mi się zwróciła.
Już Ci się zwróciła.
Tak. Jak to przeliczyłem, to po około dziesięciu tysiącach już mi się instalacja zwróciła, a teraz jeżdżę tylko, tylko na plus. Więc moim zdaniem się opłacało, bo jeszcze myślę przynajmniej trzy cztery lata pojeździć tym samochodem, jeżeli się nic nie wydarzy. Koszty utrzymania. Zaraz też po zakupie zrobiłem rozrząd. Rozrząd, cena czterysta do czterystu pięćdziesięciu złotych za części, plus robota, no to już wedle mechanika to jest mniej więcej trzysta pięćdziesiąt do czterystu złotych, więc jak na taki silnik, moim zdaniem jest to też bardzo, bardzo dobra cena, bo podsumowując, rozrząd wychodzi mniej więcej siedemset osiemset złotych. Paski, yy, znaczy w sumie tu są dwa paski osprzętu i yy, ro, rolka napinająca, yy, to też jest mniej więcej w granicach trzystu, trzystu złotych, więc warto też zrobić yy, przy rozrządzie. Ja właśnie tego nie zrobiłem i żałuję, bo miałem szczęście, bo przy, przy parkowaniu pod domem szczelił mi jeden właśnie pasek osprzętu. Miałem szczęście, że to nie było na trasie, bo by mogło się stać dużo gorzej. Na szczęście Wkręcił się tylko pasek w, w pompę wspomagania, gdzie ją tam troszeczkę rozszczelnił, no, płyn wyleciał i tak dalej, ale na szczęście nie było mm, aż tak źle. Pompa poszła do, do zrobienia, do regeneracji i auto jeździ, jest, jest wszystko, jest wszystko yy, ok. Przed zakupem na pewno warto tutaj sprawdzić albo zrobić test uszczelki pod głowicą na C O dwa, ponieważ te silniki mają jeden mankament, zwłaszcza kiedy są już tak, że tak powiem, grzebnięte mocowo. Często tunerzy, którzy robią mapy, nie pilnują tak zwanego E G T lub A F R, gdzie są za bardzo wysok-, za wysokie temperatury i pęka tuleja cylindra, potem się właśnie dostaje olej do, do układu chłodzenia, no i trzeba robić tego remont, co jest już kosztowne, dlatego taki test C O dwa warto sobie zrobić przed zakupem. To jest niedrogie, bo to na Allegro idzie kupić za trzydzieści złotych i starcza na kilka, na kilka takich testów, więc nawet jeżeli się będzie jechać kilka aut obejrzeć, to na pewno to, to starczy. Czy mnie zawiódł na drodze? Jak na razie nie. Na lawecie nie jechał. Mam nadzieję, że tak nie będzie. Przejechałem na razie, tak jak wspomniałem wcześniej, trzynaście tysięcy, mniej więcej trzynaście czternaście tysięcy kilometrów. Na dzień dzisiejszy jestem zadowolony z zakupu i mam nadzieję, że będę, będę dalej.
Co w środku? W środku, szczerze powiedziawszy, yy, siadając, pomyślałem, co tu można tuningować, bo zestawienie kolorystycznie z tymi czerwonymi przeszyciami to wszystko sprawia, że nie musisz właściwie nic zmieniać, prawda? To, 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 to wygląda dobrze, ładnie, estetycznie i może się podobać.
No nie.
I tak prawdopodobnie się stało, bo skoro z zewnątrz zrobiłeś całkiem sporo, a, a w środku nic, to znaczy, że, że, że to Ci się podoba.
Dokładnie.
E, wnętrze, ja pamiętam, Mondeo, Ford generalnie bardzo chętnie daje do wnętrz samochodów mnóstwo miękkich plastików i tak też tutaj się stało, więc mnie to wcale nie dziwi. Ten plastik będzie niżej, równie miękki, to mnie też nie dziwi. Pamiętam dobrze, tutaj już się tak, tak, właśnie wciąż miękko, wciąż miękko i to leci aż do końca. Więc jeśli ktoś, tak jak ja, przywiązuje uwagę do miękkości tworzyw, to łącznie z drzwiami wszystko będzie naokoło naprawdę bardzo przyjemne w dotyku. Jak z trwałością tego wnętrza? Czy to skrzypi, trzeszczy gdzieś na nierównościach, bo teraz nacisnąłem na drzwiach, gdzieś coś się odezwało.
No, coś tam, coś tam, coś tam.
Jak słychać? Podczas jazdy, czy tylko tak złośliwie traktowane?
Nie, podczas, nie, podczas jazdy jak na razie nic, nic nie, nie słychać, nic mi tu jakoś nie, nie denerwuje.
No rzeczywiście, tutaj jest ok. To, to chyba te drzwi najsłabszy punkt póki co z tego, co posprawdzałem. A po drugiej stronie u Ciebie też?
Może, co, może coś tam, coś było, może.
Tak, rzeczywiście. A, a, a uchwyty? A to akurat całkiem fajnie. No widzisz, od razu znalazłem. Mam wyczucie. No. <laughs> Jedyny punkt. <laughs> Czy z perspektywy roku jazdy wnętrze jest dobrze ergonomicznie rozplanowane, czy czegoś Ci brakuje?
Moim zdaniem nic mi tu w sumie brakuje mi, ale to z wersji, z wyposażenia tempomat i chcę go teraz właśnie dołożyć, bo jest taka opcja. Rozkręca się te przyciski i wkłada się takie same, tylko że z funkcją tempomatu. I to idzie zaadoptować, więc taki jest też plan na, na najbliższy czas. A tak to w sumie nic mi tutaj więcej do, do szczęścia nie, nie potrzeba.
Dlaczego zdecydowałeś się założyć fanpage? Bo póki co od serii odszedłeś kilkoma wizualnymi krokami na pewno, plus wydechem, prawda?
Mhm.
Czy to jest początek wielkich zmian i dlatego ten fanpage był potrzebny, czy generalnie chodziło o samochód, który lubisz i dlatego to już wystarcza? Czy to będzie z tego wielki projekt?
Znaczy ogó- ogólnie nazwa fanpage'a się zmieniła, bo jak wcześniej wspomniałem, e, miałem tego Focusa S T i tam było na początek założony właśnie ten fan-, fanpage, wszystkie modyfikacje, które tam, e, robiłem, e, były wrzucane zdjęcia, filmiki i tak dalej. No a że zakup Mondeo, też ten sam silnik, no to mówię, trzeba zmienić nazwę.
Okej, czyli to już jest taki przejęty z, po, po Focusie, tak?
Tak, troszkę, troszkę tak, no i mówię, trzeba, wiem, że i tak będę na pewno go modził, więc mówię, na pewno znajdzie się trochę osób, które, które będą zainteresowane.
No to no, no. Nie, nie, nie zmarnuje się.
No i jak na razie tych lajków jest tam pięćset dwadzieścia.
To zrobimy więcej, jak oglądasz i jesteś zainteresowany, link w opisie.
Mam taką nadzieję. Pozdrawiam.
<laughs> Natomiast, natomiast jak daleko chcesz pójść z tymi modyfikacjami? Zacząłeś dosyć ciekawie od takiej, że tak powiem, strony, od wydechu.
<laughs> Od wydechu, dokładnie.
Czy poprzestaniesz na tym, czy pójdziesz dalej, zajrzysz pod maskę? Jaki jest plan?
No, że tak powiem, jeżeli się chce iść w modyfikacje mocowe, no to wydech to podstawa, więc wydech został już odprężony, jest, jest zrobione tak jak trzeba.
No teraz chciałbym iść mocowo, chciałbym gdzieś okolice dwustu siedemdziesięciu do dwustu osiemdziesięciu koni i gdzieś tak czterysta, czterysta czterdzieści newtonometrów.
Mhm.
Zobaczymy, jak to wszystko wyjdzie.
Mhm.
Na pewno trzeba będzie założyć większy intercooler.
Mhm.
Prawdopodobnie będą też większe wtryski z Focusa R S M K dwa.
No tak od razu, od razu zaznaczmy. Naprawdę to była dobra inwestycja. Jak ktoś lubi dobre brzmienie, to mamy tutaj no, praktycznie przy każdej prędkości, bo już jak mamy dwa tysiące obrotów, lekko tylko popychamy go od czterdziestu do czterdziestu pięciu, to są naprawdę miejskie prędkości i już zdejmując nogę z gazu, czujemy, że on już by zaczął chętnie bulgotać i strzelać z wydechu, więc ciekaw jestem, co tam się dzieje przy wyższych prędkościach.
Dokładnie.
Zaraz wyjedziemy na obwodnicę Skawiny, będziemy mogli to przetestować.
Jeszcze jakbyś chciał, to proponuję, jakby lepiej wydech brzmiał, to jest w schowku tutaj, jak masz tą ten, jest tam, jak to otworzysz, jest ten przełącznik, to sobie przełącz, wyłącz to i jedziesz na benzynie.
Mhm. Tak, tak, tak. Aha. <laughs> Okej, czyli na gazie, czy, czy na gazie brzmi e, inaczej?
Nie widać, nie widać. Moim zdaniem, moim zdaniem na benzynie brzmi lepiej.
Mhm.
Zobaczymy, czy też będziesz miał y, takie oczy.
To jest,
Te bulgoty, te zejścia są takie troszeczkę...
czy to jest efekt placebo, czy może rzeczywiście tak jest?
Y, no, no nie wiem, no zobaczymy, jak, jak ty masz, jak ty będziesz y, odczuwał. No, a wspominając do, do modyfikacji, no to y, te wtryski, wtryski z Focusa y, R S-a,
No, troszkę lepiej, chętnie rzeczywiście zaczyna się odzywać.
no. No i oczywiście do tego musi być y, później strojenie.
Mhm.
Więc myślę, że myślę, że w tym roku jeszcze się uda, uda to, to zrobić.
Okej. Dobra, wyjeżdżam.
O, słyszysz takie?
Tak. Jest, pop, jest popcorn, jest popcorn.
Lepiej schodzi z, tak, tak, lepiej schodzi z tych bulgotów. Nie zawsze, bo właśnie jeszcze ma za mało tego paliwa, dlatego stąd te wtryski z Focusa R S A.
A też właśnie dobrze założyć, bo przy takich większych wtryskach zmniejsza się to E G T, bo E G T w tym silniku seryjnie jest dość wysokie, bo wynosi tysiąc pięćdziesiąt około, a przy właśnie modyfikacjach i przy tym mm, strojeniu można zejść poniżej tysiąca i wtedy nie grozi właśnie temu, temu pęknięciu też e, tych tulei.
A powiedz mi, bo tak jeździmy teraz na obrotach, które mają pokazać, że inwestycja w nowy tłumik była dobrym początkiem i dobrą decyzją, rzeczywiście, ale jak tak już będę jechał, załóżmy, nieco spokojniej e, i wbiję na przykład, e, no dobra, teraz jesteśmy na czwórce, jedziemy pięćdziesiąt, niecałe dwa tysiące obrotów. Ja czuję dosłownie fizyczny masaż fotela, który, e, którego początek bierze się gdzieś tam właśnie z wydechu. Czy na dłuższą metę jest to męczące, czy tak lubisz, czy może na szóstce i przy większej prędkości to zniknie?
E, właśnie o dziwo przy y, bardziej ten wydech męczy przy jeździe takiej y, miejskiej, jak na trasie.
Mhm.
Na trasie jedzie się bardzo przyjemnie, aczkolwiek ja już się przyzwyczaiłem do tego. <laughs> I lubię, lubię ten, lubię ten dźwięk.
Szczerze mówiąc, brzmienie w samochodzie stanowi tak szalenie istotną część oceny całokształtu. Nawet czasem nadrabia wszelakie inne braki w zawieszeniu czy, czy, czy w mocy nawet, bo po prostu masz odpowiednią akustykę w środku. Ale bardzo dobre połączenie tego, że możesz sobie pozwolić na takie hałaśliwe przejazdy przy prędkościach, przy których możesz się tym bawić, a jednocześnie jak gdzieś zapinasz szósty bieg i jedziesz sobie powoli, tak, to czy tam do przodu w trasie, no to masz względną ciszę, nie?
Mhm.
I to jest fantastyczne połączenie. Robimy, robimy test łosia, uwaga.
Okej.
No. Mondeo to Mondeo, Ford zawsze wiedział, jak zrobić to zawieszenie, żeby te samochody jeździły. I tutaj e, bardzo sprężyście i z taką lekkością. To nie jest małe i lekkie auto, nie?
Mhm. No, prawie tysiąc sześćset kilo.
Tymczasem to zro-, tak, a, a, a zrobił to, jakby to był, e, można powiedzieć, nie wiem, rozmiar mniejszy Focus. Więc e, przyjemnie e, popatrzeć, jak zawieszenie robi różnicę. Więc zawieszenie na plus, brzmienie na plus, układ kierowniczy też dokładnie czyta, czego od niego chce.
No z mocą też już nie ma problemu, a jeszcze bardziej nie będziesz miał, jak zrobisz te wszystkie rzeczy, które planujesz zrobić, więc myślę, że
No, mi już jest mało, że tak powiem, jak się przesiadłem z dwustu osiemdziesięciu <laughs> na dwieście dwadzieścia i do cięższego auta, no to jeszcze jak to auto było typową taką e, serią, e, że wydech nie był ten, no to ja się czułem, jakbym jeździł elektrykiem. <laughs> Mówię, nie, coś, coś tu trzeba zrobić.
no i skrzynię biegu te, biegów też poznaję precyzyjnie, dokładnie, każdy bieg wchodzi. Myślę, że czwarta generacja e, udało im się szalenie.
Udało się. Dokładnie. Poprawili mankamenty z M K trzy i, i czwarta generacja jak najbardziej polecam.
Zapraszam Cię do subskrypcji mojego kanału i włączenia powiadomień o nowościach natychmiast po publikacji. Co więcej, powiadomię Cię nawet przed publikacją, bo na moim Facebooku i Instagramie zdradzam, co na kanale będzie dopiero za jakiś czas. Linki znajdziesz w opisie. Damian miał do wyboru Lagunę, Alfę sto pięćdziesiąt dziewięć albo Mondeo. Z tego wszystkiego Mondeo było najdroższe, ale też potencjalnie mogło dać najwięcej przyjemności z jazdy z racji tego, jaki silnik miało pod maską. Po zakupie pojawiło się L P G z racji kosztów, ale też pierwsze modyfikacje. Dajcie znać w komentarzach, jak Wam się podobają. Mi się szalenie spodobało brzmienie, a wygląda na to, że to dopiero początek. Ciekaw jestem, jak to się rozwinie. Myślę, że na fanpage'u będziecie mogli na bieżąco obserwować, co się z tym samochodem dzieje. A do Ciebie pytanie, czy dzisiaj stojąc przy tymi trzema samochodami wciąż zdecydowałbyś się na Mondeo?
Jak najbardziej. Polecam zdecydowanie. Przede wszystkim funkcjonalność, yy, super silnik, fajne brzmienie. No i sylwetka moim zdaniem też jest ponadczasowa. Więc jak najbardziej polecam Forda Mondeo M K cztery.
Tak jest, tak jak powiedzieliśmy podczas jazdy testowej, trójka była udana, a czwórka jest jeszcze lepsza. Dziękuję bardzo, bezpiecznej jazdy, bezawaryjnej jazdy i dalszych modyfikacji, które będą równie udane jak dotychczasowe. A dla Was podziękowanie za obejrzenie tego filmu. Pamiętajcie o subskrypcji i do zobaczenia w kolejnych filmach. Cześć!